Dzień dobry, dzień dobry, witam w poniedziałek dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W tej chwili jest cztery stopnie, odczuwalne pięć, zachmurzenie sto procent. Opady przewidywalne czternaście procent, dobra jakość powietrza, przewidywalny deszcz. Od godziny trzynastej do czternastej osiem stopni najcieplej. Wchodzimy w nowy tydzień, wielki tydzień. Zleciało błyskawicznie. Parę dni zaledwie do świąt. Moje dzisiejsze zakupy, po które się specjalnie wybrałam. Takie letnie spodnie z materiału. Uważam, że takie są eleganckie, lubię. Wyjścióweczki. Cienkie spodenki, takie letnie. To jest taka ciemna stal, taki kolor stalowy. Praktyczne, fajne. A drugie to taka czekoladka. Mleczna czekolada. Te są takie typowo letnie, te stalowe, takie cieniutkie, a te to są takie już na teraz.
Chociaż na lato też można, ale troszeczkę grubsze od tamtych. Minimalnie inny materiał po prostu. Ten jest cieńszy. No i tak, po to specjalnie się dzisiaj wybrałam. Już jak był mój rozmiar, to wzięłam dwie pary. To są niedrogie spodnie, za jedne siedemdziesiąt złotych zapłaciłam, ale już mam takie swoje ulubione miejsce, gdzie od lat kupuję i te spodnie tam są szyte, zamawiane, szyte, przywożone i wiele pań się tam zaopatruje właśnie. I ja również od wielu lat. Drugi zakup to buty. Buty dla starszej pani, wygodne. Wygodne, chodzi o to, że ja muszę mieć tutaj szerzej tak. Nie mogę mieć tu takie szpice, bo wtedy, no niestety, ściska mnie ten but i, i nie mogę chodzić. A ten jest bardzo fajny. No i cena oczywiście odpowiednia. Cena dziewięćdziesiąt pięć. Jeszcze pani mi opuściła. Także za te buty zapłaciłam, słuchajcie, siedemdziesiąt złotych. <laughs> A wiecie dlaczego zapłaciłam? Ponieważ ten jeden but był na zewnątrz. Ten jeden. Ja nawet nie zauważyłam, dopiero pani mi powiedziała, zobaczcie, ta obwódka jest leciutko jaśniejsza od słońca, od tej. One się wyrównają oczywiście, ja nie zwróciłam uwagi. Dopiero pani mi powiedziała, tak naprawdę była bardzo sympatyczna. Wie pani, mówi, no ale to tak, a tu jest gumeczka, no ale tak troszeczkę od słońca, tak troszeczkę rozjaśniło. No to wtedy jak ja już usłyszałam, to zaczęłam się wahać. Mówię, no wiem, nie mam pojęcia. No i pani obniżyła mi o dwadzieścia złotych, także buty kupiłam za siedemdziesiąt złotych, ale są tak wygodne, wiecie, takie buciki do biegania. Obcas też jest taki sam raz, kolorek bordo, taki bordo, ale są bardzo wygodne, bardzo, także no, za siedemdziesiąt złotych kupiłam <laughs> buty sezonowe. No, zobaczymy, jak one długo wytrzymają, no ale w każdym razie mm, uważam, że zakup udany. Przede wszystkim, no, leciutkie są, to na pewno i wygodne. Ja, tak jak mówię, muszę tu mieć, jeszcze tu jest gumeczka, muszę tu mieć właśnie szerzej, tak, żebym nie miała tu wąsko, bo wtedy, no, i tu, i tu dosyć tak, żeby było swobodnie. No, już potrzebuję wygody, no niestety, już zwracam uwagę na takie rzeczy, detale, bo żebym mogła później chodzić w tym, bo to nie sztuka kupić. Buty są ładne, fajne, ale to jakiś but modny i później nie można w tym chodzić, no to, to nie o to chodzi. Także, no właśnie, chodzić chodzi, <laughs> no ale wiadomo, no tak jest. Także dzisiejszy mój zakup. Dwie pary spodni i, I buty. Także trochę mnie to kosztowało, no ale w końcu wiosna, to trzeba jakoś się też na nią przygotować. A tu mają być, yy, a tu ma być przede wszystkim już cieplej. Rzeczywiście rano jechałam autobusem na rynek, więc było chłodnawo. Jechałam po dziesiątej, a już wracając, już było mi za ciepło, bo tak troszeczkę włożyłam cieplejszą bluzkę. Miałam czapkę jeszcze. O, już było za ciepło. Idzie ciepłe powietrze, także święta chyba będą, bo zapowiadają, że mają być, być właśnie ciepłe, słoneczne i chyba wszystko na to wskazuje. Zobaczymy. Sobie kupiłam już świąteczne zielone z kurczaczkiem. Także muszę go poprawić, tego kurczaczka, bo niewidoczny taki jest. O! Także już będzie jakoś tak świątecznie. Pomału, pomału. Trzeba wyciągać dekoracje, bo jeszcze, jeszcze nie dekorowałam. Ale to już lada moment zrobię to. No a teraz wróciłam, to wypiję sobie kawkę. No i rozpadało się, pada deszczyk. Drobny taki, ale pada. Chmury się zebrały. Dobrze, że wróciłam do domu, chociaż miałam parasolkę ze sobą. No takie oczyszczenie atmosfery. Ale cieplej jest, naprawdę o wiele cieplej. Robótki przybywa. No teraz troszeczkę wolniej, bo mam inne prace do zrobienia, ale przybywa sukcesywnie już oczywiście. Spuściłam pod pachę i tu już wyrabiam. Jeszcze tutaj spuszczam na wycięcie dekoltu. No, musi być równe z tym, żeby mogła dobrze zszyć. No ale już pomału, pomału zbliżam się ku końcowi. Zostaną jeszcze rękawy. Najgorsze jest ten wzór zrobić, bo to jednak wymaga skupienia, uwagi i tak dalej. Ale pomalutku, nic mnie nie goni, nie śpieszy mi się. Pomału, sukcesywnie robię i idę do przodu.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.